Cześć, witam Was serdecznie, Bartek z tej strony, firma Centrum Szkoleń. Opowiem Wam dzisiaj o nowej formie egzaminowania, o nowych egzaminach z Urzędu Dozoru Technicznego. Od 1 czerwca egzamin nie jest już ustny jak do tej pory, a jest pisemny. Musicie rozwiązać test 15 pytań, na 11 musicie odpowiedzieć pozytywnie. 5 z tych pytań przy wózkach to są diagramy. Wszystkie pytania, cała ta baza pytań dostępna jest już na stronie Urzędu Dozoru Technicznego. Przykładowo dla wózków jest to 300 pytań, z którymi musicie się zapoznać. Po zdanym egzaminie teoretycznym przechodzicie na praktykę. Inspektor daje Wam wybrane urządzenie, musicie wykonać pewne czynności. Praktykę nagraliśmy osobno kamerką GoPro. Niedługo będzie ten filmik udostępniony. Myślę, że będzie to kolejny filmik na YouTubie. Stopień trudności się zmienia, ale tematyka, tak jak wspomniałem, jest dostępna na stronach Urzędu Dozoru Technicznego. Od 2 tygodni mieliśmy już kilkanaście takich egzaminów. Zdawalność to mniej więcej 70%. Osoby, które nie zdały, miały najczęściej 9-10 poprawnych odpowiedzi. Brakowało tak naprawdę jednej, dwóch do zaliczenia. Często było to spowodowane ich nieuwagą. Nie doczytali pytania do końca, a ostatnia odpowiedź w pytaniu na przykład zawierała, że poprawną odpowiedzią jest A i B. Kursanci spieszyli się, zaznaczali A i stąd tak wysoka niezdawalność. Także jeżeli czekacie na egzamin, macie na rozwiązanie go 30 minut. Skupcie się, czytajcie pytania do końca, a myślę, że te statystyki będziemy powoli poprawiać. Jeżeli macie pytania, bądź któreś z pytań jest dla Was niejasne, mam tu na myśli te, które są udostępnione na stronach Urzędu Dozoru Technicznego, zadawajcie je w komentarzach tutaj do filmu, chętnie odpowiemy. Obserwujcie nasz Instagram, obserwujcie Facebooka i YouTube'a, piszcie i będę odpowiadał na każde Wasze pytanie. Pozdrawiam, Bartek, firma Centrum Szkoleń.